Cześć, tu Jessi, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie i słuchajcie, jest dzisiaj jedenaście stopni, dwanaście nawet, a jest dziesiątego grudnia. Przepiękna pogoda. W dzisiejszym odcinku będziecie mogli obejrzeć moje poczynania do e, brązowej odznaki jeździeckiej. Dzisiaj mamy trening ujeżdżeniowy pod boj, także zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia łapki w górę i komentarza. I dzisiaj jest głównie film treningowy, bo w sumie tylko to robię w stajni i lecę do pracy.
I znowu słyszymy się zza mikrofonu, ponieważ dzisiaj, tak jak już Wam powiedziałam, na samym wstępie będzie mój przejazd na boj. W sensie nie, że przejazd egzaminacyjny, tylko trening do brązowej odznaki jeździeckiej, ponieważ przygotowujemy się do tego, by w przyszłym roku sobie już ten boj spróbować zdać. I tutaj mam kilka kwestii. Po pierwsze, wrzucam Wam praktycznie całe klipy, które nie są jakoś szczególnie bardzo przejrzane, zmontowane i spreparowane, tak by wyglądało to, że jesteśmy świetną parą koń jeździec i możemy już spokojnie zdawać złoto. Nie. Na moim kanale, tak jak wiecie, jest realistyczne pokazanie Wam tego, jak wygląda moja <laughs> przygoda w jeździectwie, jak wyglądają wzloty, upadki i różne inne rzeczy, więc tutaj tak naprawdę tylko i wyłącznie zobaczycie samą prawdę. Jeśli chodzi o sam program brązowej odznaki jeździeckiej, to wierzcie mi, że najtrudniejszym elementem dla mnie jest wyjechanie drugiej części koła, czyli tej części, gdzie trzeba jechać kłusem ćwiczebnym, a następnie zagalopować na wyjeździe. Dlatego dzisiaj jeździłam w bardzo specyficzny sposób, ponieważ właśnie na tej części koła nie miałam strzemion, co będziecie mieli okazję zobaczyć, i również samo zagalopowanie było bez tych strzemion, ponieważ mam niesamowitą tendencję do dźwigania wewnętrznego kolana do góry. Po prostu zaciskam się, łapiąc jakby równowagę przy zagalopowaniu, co nie wychodzi nam zupełnie dobrze. Co na pewno mi się dzisiaj podobało, to tempo, słuchajcie. Już od jakiegoś czasu rzeczywiście to tempo jest coraz lepsze. Wyszliśmy też na dwór, żeby potrenować na placu i wiem, że Kato musiał trochę przyzwyczaić kopytka do tego podłoża, bo jednak jeździliśmy ostatnio bardzo dużo po twardej hali. Ćwiczyliśmy program od samego początku, czyli od wjazdu na linię środkową i zatrzymania do końcowego wyjazdu z maneżu, także były tutaj elementy takie jak zagalopowanie, jak koła w półsiadzie o średnicy dwudziestu metrów, jak kłus ćwiczebny, kłus anglezowany, przejścia. I uwierzcie mi, że nie ma dla mnie po prostu większej zmory i koszmaru niż te cholerne kłusy <laughs> ćwiczebne w siodle i gdybym tylko mogła bez siodła jechać, to byłoby mi o wiele łatwiej, bo mam wrażenie, że wtedy się rozluźniam, a tutaj dzieją się cuda. Ej, w ogóle zauważyłam taką rzecz i nie wiem, czy wy też to widzicie, ale ja ostatnio z jakiegoś powodu zaczęłam się pochylać do przodu.
I nie wiem, czy ja tym nie próbuję sobie czegoś rekompensować. Na pewno sobie coś próbuję rekompensować, albo brak równowagi, albo generalnie za głęboko siadam w siodło, ale muszę sobie to wyćwiczyć i wrócić do tej prostej postawy, bo ostatnio właśnie montując filmy, coraz częściej zauważyłam, pochylam się w taki nieprzyjemny sposób do przodu, gdzieś próbując przenosić ten ciężar. I no, trzeba, trzeba to zlikwidować, póki jeszcze nie jestem do tego jakoś super przyzwyczajona i zdarza się to sporadycznie. Ćwiczyłam dzisiaj galop w pełnym siadzie, jak i w półsiadzie. Tutaj mieliście fragment właśnie galopu, a tu jest super sytuacja, w której <laughs> ratowałam się za wszelką cenę, bo nie zdążyłam e, od zagalopowania do literki H złapać strzemion. Jakoś tak mi nie poszło, więc ratowałam się przy przejściu do kłusa, anglezując po prostu bez tych strzemion. Starałam się jak najlepiej to zrobić. Tutaj widzicie też, że Katuś był już dosyć mocno zmęczony, więc mieliśmy chwilę przerwy na stępa i dopiero później wróciliśmy do tej pracy. Jeśli chodzi o samo podejście do odznaki, to przygotowujemy się tak, że mam zajęcia typowo związane właśnie z brązową odznaką jeździecką. Dwa razy w miesiącu mamy ujeżdżenie, dwa razy w miesiącu skoki, więc tutaj na tych wszelkich obszarach się staram rozwijać razem z Kato, bo moim marzeniem jest w ogóle zdawać odznakę właśnie na nim. Jak to wszystko wyjdzie, zobaczymy. Staram się być ambitnym i słuchającym uczniem, więc myślę, że moja trenerka też jest zadowolona z postępów, które robimy, bo uwierzcie mi, że pierwszy trening do boj kończył się tym, że nie potrafiłam rozpocząć programu, nie potrafiłam sensownie wyjechać na linię środkową i zrobić zatrzymania. Więc to, że teraz jedziemy już praktycznie cały program i jedynym takim mankamentem jest właśnie ten kłus ćwiczebny oraz zagalopowanie z tego kłusa ćwiczebnego, no to jest naprawdę okej. Oczywiście oprócz tego na samej odznace będą również pytania, które są dostępne na stronie P Z J w formie listy, tam chyba dwustu pytań, więc będzie trzeba też przyłożyć się do teorii, ale na szczęście większość tych pytań, jeżeli ma się praktykę z końmi i obejście z końmi i to i da się na nie odpowiedzieć, niekoniecznie siedząc i ucząc się odpowiedzi na pamięć. No i co jest też super, to to, że od razu pod tymi pytaniami macie jednak te odpowiedzi, więc możecie sobie zweryfikować również swoją wiedzę. No i tak podążając sobie właśnie tym kłusem ćwiczebnym, tutaj próbowałam wyjeżdżać ładnie te koła, musiałam zrobić powtórkę, bo pozwoliłam się wywieźć gdzieś tam w pole do przodu, przejechaliśmy po prostu ten zjazd ze ściany właśnie na ten łuk, ale tutaj poprawiliśmy sobie i już było trochę lepiej. Generalnie Kato ma awersję do tych dwóch, trzech kałuż, które jeszcze pozostały na placu, więc to mu wybaczam. Cieszę się, bo dzisiaj naprawdę fajnie nam się trenowało. Było w ogóle jedenaście stopni, pełne słoneczko, także no widzi-, widzicie, że wyglądało to, jakby była typowo wiosna. Ale przy okazji tego, że lecimy sobie z tematami odznak i tematami właśnie vlogmasowymi, to na pewno na vlogmasie pojawi się podsumowanie pół roku z koniem, gdzie będziecie mogli posłuchać o kosztach utrzymania i wydatkach, które czekały na mnie przez ten okres od czerwca właśnie do grudnia, a tutaj pokazuję mojej trenerce, że tak mnie wyrzucało z siodła.
I serio, ja nie chcę w ogóle nawet dopuszczać do siebie myśli, że mogłabym Wam pokazywać jakiś wyidealizowany content. Wiecie, mogłabym to ciąć, montować, robić tak, żebyście widzieli tylko te najlepsze momenty, żebyście myśleli, że my jeździmy super, już poziom Grand Prix i tak dalej, ale po co? Po co? Jakby moim celem na tworzenie tego profilu, tworzenie tego kanału, jak i innych swoich social mediów było pokazanie Wam realiów, bo mam serdecznie dość właśnie takich, wiecie, zmontowanych filmów, gdzie wszystko jest idealnie, każdy super jeździ, każdy koń jest ekstra, nie ma gorszych momentów i tak dalej. I później po prostu można przejść załamanie psychiczne, jeżeli się człowiek naogląda takich wypacykowanych treści. Więc ja chcę, żebyście wiedzieli, że jeżeli macie gorsze momenty, to ja też je mam i każdy z nas je ma. Jeżeli coś Wam nie wychodzi, mnie też wiele rzeczy nie wychodzi i to jest normalne. Przecież nawet trenerzy cały czas się rozwijają i idą do przodu. To jest ciągła nauka. I oczywiście jeszcze chciałabym bardzo, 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 bardzo serdecznie podziękować mojej koleżance, która nagrywała, czyli Karoli, ponieważ dzięki niej oglądacie tego vlogmasa, bo totalnie nie zaplanowałam tego, żeby tego vlogmasa robić i tak naprawdę gdyby nie to, że ona sama z siebie spontanicznie zaczęła mi nagrywać ten trening, no to niestety musiałabym coś wykombinować dla Was, albo dzisiaj po prostu nie byłoby filmu, a właśnie dlatego, że tutaj U F O był na trawce, no to miałam tą możliwość, żeby Wam właśnie pokazać ten przejazd. Nie jest on jeszcze idealny, ale przed nami jest prawie, nie prawie, nawet ponad, jeszcze ponad pół roku. Więc myślę, że za pół roku w czerwcu spotkamy się tutaj na tym kanale i pokażę Wam już swój przejazd z odznaki. <laughs> Mam nadzieję, że zdanej. Jeśli nie, to też Wam pokażę, bo ja Wam wszystko chcę pokazywać i taka jest idea właśnie nagrywania tych filmów, że ja Wam wszystko chcę pokazać, wszystkim się podzielić i czy nam to wychodzi, czy nie, trudno, dzielimy się swoim życiem. I tutaj już był praktycznie końcowy przejazd, czyli ten moment, kiedy od samego początku wjechałam właśnie na linię środkową, było zatrzymanie, z którym spóźniliśmy się, bo zamiast zatrzymać się na środku, to zatrzymaliśmy się tak w dwie trzecie już placu, ale trudno, zatrzymanie było fajne. I następnie ruszyliśmy stępem do przodu, do literki jakby C, później od C do M był również stęp, a następnie od M kłusem anglezowanym i później wyjechanie właśnie połowy tego koła w kłusie anglezowanym, połowę koła w kłusie ćwiczebnym i wyjazd na prawą nogę z zagalopowaniem. Mam taki pomysł, żeby za jakiś czas nagrać Wam cały taki próbny, powiedzmy, przejazd ujeżdżeniowy. My też z Kato cały czas się uczymy, cały czas się rozwijamy, więc to się będzie zmieniać. I zupełnie inaczej wyglądało to, kiedy, tak jak mówię, zaczęliśmy trenować do boj, inaczej to wygląda teraz, a jeszcze inaczej będzie to wyglądało w styczniu, inaczej w kwietniu, a inaczej, mam nadzieję, na samej odznace, także progresujemy do przodu i nie martwimy się tym, że czasami nam coś po prostu nie wychodzi.
Przede wszystkim też chciałabym zwrócić taką uwagę na nastawienie, bo powiem Wam, że ostatnio miałam straszny zjazd energetyczny i byłam po prostu taka ospała, taka zmęczona, taka w ogóle niechętna do niczego i tak dalej. A zmieniło się moje nastawienie po poniedziałkowym treningu i ja po prostu już trzeci dzień chodzę na takiej fajnej energii, na takim przeświadczeniu, że wszystko możemy zrobić, że wszystko możemy wypracować. Katuś trzymał rytm, trzymał tempo. Ja byłam zadowolona, nie musiałam go tam gdzieś pchać, dziubać i tak dalej. Byliśmy po prostu bardzo zgraną parą. Były takie fajne momenty, gdzie obniżał głowę, więc super, ale tak jak mówiłam na poprzednich filmach, na razie, że tak powiem, porzucam marzenie o tym, że będzie chodził pięknie ustawiony, bo bez podstaw, czyli bez rytmu, bez tempa, to możemy sobie o takich rzeczach pomarzyć. Pod koniec treningu mieliśmy też taki moment, gdzie Kato troszkę szczurzył się na innego konia, nie wiem dlaczego, ale generalnie się lubią. Natomiast dzisiaj ewidentnie chciał mieć chyba plac cały dla siebie, bo <laughs> nie, nie był zbyt zadowolony z tego. Ale później się porozciągaliśmy na koniec, było rozkłusowanie na luźnej wodzy, później rozstępowanie kółeczka wokół hali i wróciliśmy do boksu, a następnie Katuś jeszcze poszedł sobie na pastwisko.
Tak wyglądają nasze ochraniacze po treningu, słuchajcie. Trzeba wziąć szczotkę i to wszystko powymiatać. To jest w ogóle taki mokry piach zbity. <laughs> Uroki jeżdżenia po placu. Katuś wrócił jeszcze na pastwisko na półtorej godzinki, zanim będą sprowadzać konie. Także poszedł do kolegów żyć swoim końskim życiem. Dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.